NIL IN, sieć lekarzy innowatorów, już od ponad 2 lat działa aktywnie na rzecz innowacji w ochronie zdrowia. Zajmujemy się wszystkim tym, co przybliża nas do przyszłości, do tego, co pacjenci będą mogli czerpać korzyści z nowoczesnych technologii, lekarze, którzy będą bardziej efektywnie pracować i lepiej diagnozować i wdrażać nowe terapie. Dzisiaj rozmawiamy o europejskiej przestrzeni danych medycznych i innowacjach w ochronie zdrowia na European Health and Data and Innovation Summit, który zorganizowaliśmy razem z Ministerstwem Zdrowia, z Sitrą ze Finlandii, EOSC for Cancer z Niemiec oraz innymi partnerami takimi jak EIT Health oraz naszymi partnerami jak Asseco Polska. Rozmawiamy dzisiaj w wyjątkowym momencie, ponieważ jesteśmy w trakcie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Jesteśmy w trakcie ogłaszania rozporządzenia regulacji dotyczącej europejskiej przestrzeni danych medycznych, która za chwilę, czyli od 2 do 4 lat, w zależności o którym użyciu European Health Data Space mówimy, wejdzie w życie i my jako pacjenci, my jako obywatele będziemy mogli z niej korzystać na co dzień, ale także będzie mógł korzystać szeroko rozumiany przemysł innowacyjny. Będziemy rozpoznawać nowe leki, będziemy szukać nowych terapii, będziemy dzięki użyciu danych medycznych mogli żyć dłużej i zdecydowanie zdrowiej. Dzisiaj spotykamy się tutaj w Warszawie dzięki Naczelnej Izbie Lekarskiej, Sieci Lekarzy Innowatorów. Jest z nami ponad 430 osób na miejscu, 1600 online. Mamy gości z całej Europy, a także ze Stanów Zjednoczonych. Jest mi niezmiernie miło wszystkich tutaj powitać. Jestem niesamowicie zadowolony, że rozmawiamy o tak ważnych tematach. Efektem tej konferencji jest na pewno podniesienie ważności i tematu przestrzeni danych medycznych, szczególnie w naszym kraju. Nasz kraj ma naprawdę wyjątkowe i dobre osiągnięcia, chociażby jesteśmy jednym z pierwszych krajów, który wprowadził e-receptę, natomiast jeszcze wiele rzeczy przed nami. Przestrzeń wspólnej wymiany i doświadczeń, wymiany danych medycznych, współpracy, gdzie te dane przechowywać, w jaki sposób, jak się nimi dzielić. O tym wszystkim dzisiaj tutaj rozmawiamy, zarówno na tym poziomie unijnym, jak i tym poziomie polskim szczegółowym. Dotykamy także tematów szczególnych, takich jak wdrożone innowacje w ochronie zdrowia i zarówno też w szpitalnictwie, jak i w ambulatorium, ale także na przykład temat dotyczący cyberbezpieczeństwa. Niezmiernie ważny w naszej geopolitycznej strukturze, w której jesteśmy w Unii Europejskiej, w czasie, w którym żyjemy i także o wartości tych danych medycznych przemawia to obszar cyberbezpieczeństwa. Musimy je wyjątkowo i szczególnie chronić. Musimy być pewni, że są bezpieczne i używane tylko i wyłącznie w pozytywny i dobry sposób dla naszego wspólnego dobra.